Dla tych spośród słuchaczy, którzy nie znają Stowarzyszenia Nigdy Więcej, czy możemy zacząć od krótkiego przybliżenia głównych obszarów jego działalności, a także streszczenia jego bogatej historii i największych osiągnięć?
Stowarzyszenie Nigdy Więcej powstało w roku 1996 z inicjatywy grupy młodych osób zainspirowanych przez Marcina Kornaka. Marcin Kornak to bardzo szczególna postać, świętej pamięci, inicjator i wieloletni lider Stowarzyszenia Nigdy Więcej. Był osobą niepełnosprawną, zainspirował do działania bardzo wiele osób w naszym kraju i poza krajem w dziedzinie walki z dyskryminacją, z uprzedzeniami, z ksenofobią czy z rasizmem.
Jeśli się nie mylę, piłka nożna jest jedną z dziedzin, w których Nigdy Więcej było, jest i jak mniemam będzie wyraźnie aktywne. Byliście pionierem w walce z ksenofobią na polskich stadionach i pozostajecie w tej dziedzinie wiodącą, jeśli nie jedyną siłą. Pytam o to, bo dzisiejszy wywiad będzie w dużej mierze zorientowany na kwestie powiązane z futbolem.
Tak, w tym szerokim spektrum działań Stowarzyszenia Nigdy Więcej sport, a głównie futbol, zajmuje ważne miejsce. Kampania Wykopmy rasizm ze stadionów, zainicjowana przez Marcina Kornaka, to była pierwsza kampania tego typu w regionie Europy Środkowo-Wschodniej i do dziś ta tematyka jest dla nas ważna, jest znacząca. Jako Stowarzyszenie Nigdy Więcej od lat prowadzimy monitoring mowy nienawiści i agresji na stadionach, ale prowadzimy także pozytywne kampanie edukacyjne, zwłaszcza w dziedzinie tak zwanej edukacji nieformalnej, tak? Czyli edukacja to nie tylko to, co się dzieje w murach szkoły, ale także to, co dzieje się poza szkołą i w tym sensie stadion ma swoje ważne funkcje edukacyjne. Może ludzi integrować, może ludzi łączyć, niezależnie od pochodzenia, od koloru skóry czy światopoglądu. No ale niestety często także kultura czy subkultura stadionowa jest wykorzystywana przez rasistów, przez neofaszystów czy skrajną prawicę.
Dlaczego tak istotne jest, żeby w kontekście walki z ksenofobią mocno zwracać uwagę na aspekty związane z piłką nożną? Poza tym, co zostało już wspomniane. Pytam zarówno w wymiarze ogólnoświatowym, jak i konkretnie przez pryzmat polskiej specyfiki.
No generalnie w Polsce, podobnie jak w wielu krajach, prawda, piłka nożna to najbardziej popularny sport i to także ważna przestrzeń socjalizacji. To jest takie miejsce, taka przestrzeń, gdzie zwłaszcza młodzi ludzie czerpią często wartości i idee, swoje pomysły na życie i to mogą być pomysły zarówno pozytywne, jak i groźne. I niestety często, zbyt często bywa tak, że kultura i subkultura stadionu bywa instrumentalizowana, bywa wykorzystywana.
także ideologicznie przez niebezpieczne grupy, przez niebezpieczne środowiska neofaszystowskie czy rasistowskie. I to jest problem, z którym mamy do czynienia już od wielu lat. Poczyniono pewne postępy w walce z tym problemem. Później mam wrażenie, że wycofano się nieco, problem powrócił i no jakby w ostatnich tygodniach, czy wręcz ostatnich dniach mamy do czynienia z całą serią zdarzeń na tle ksenofobicznym czy rasistowskim na polskich stadionach i poza nimi. No, co świadczy o tym, że problem niestety wciąż jest całkiem realny.
To niebezpieczeństwo związane z futbolowym ekstremizmem ma też kolejny, głębszy wymiar istotny w świetle aktualnej sytuacji geopolitycznej, zwłaszcza w Europie Środkowej i Wschodniej. Nie skłamię chyba mówiąc, że powiązania między reżimem Władimira Putina a piłkarskimi chuliganami, zwłaszcza ze skrajnej prawicy, są bardzo bliskie, a przy tym gęste i wielowarstwowe. Czy mógłby pan opisać, jak doszło do tego, że w mniejszym lub większym stopniu chuligani stali się ulicznymi bojówkami w służbie Rosji oraz wiodącym piewcą przekazu płynącego z Moskwy, tak w rosyjskojęzycznym świecie, jak i poza nim, bo warto zaznaczyć, że to zjawisko pojawia się, czy też jest powszechne również w Europie, w tym w Unii Europejskiej i w Polsce.
Mhm. No tak. Generalnie kwestia manipulacji, wykorzystywania futbolu przez reżimy totalitarne to historia sięgająca jeszcze lat 20. i 30., ale także współcześnie skrajna prawica od lat próbuje wykorzystywać i manipulować kibicami w różnych krajach. To dotyczy także Rosji i tego, co możemy nazwać przestrzenią postradziecką. I kwestia ta nabrała szczególnego wymiaru oczywiście po wybuchu tej pełnoskalowej wojny przeciwko Ukrainie.
Bo w żadnym innym wypadku niż rosyjski nie mamy jednak do czynienia tak mocno z sytuacją, w której kraj wpływa nie tylko na własne narodowe środowiska skrajnej prawicy, ale również rozlewa ten przekaz po szeregu innych państw, czy też po całym kontynencie.
Mhm. Znaczna część skrajnej prawicy we współczesnej Europie to są środowiska proputinowskie właśnie. To dotyczy także znacznej części skrajnej prawicy w Polsce. No, mamy tutaj do czynienia z pewnymi paradoksami także, bo są to środowiska, które same siebie uznają za patriotyczne, a z drugiej strony ewidentnie wspierają czy wręcz wysługują się putinowskiej Rosji. Wynika to z pewnej tradycji uprzedzeń antyukraińskich. Na pewno ta antyukraińska propaganda jest coraz bardziej obecna także na licznych polskich stadionach w ostatnich miesiącach. A nie zawsze tak było, bo przecież w pierwszych dniach czy tygodniach wojny na przykład stadion Legii Warszawa stał się centrum pomocy uchodźcom, co stanowi taki niezwykły, dosyć symboliczny przykład, pozytywny przykład i na pewno taki pozytywny moment w historii tego klubu.
Również głos trybun w różnych miejscach w Polsce częstokroć miał dość jawnie antyputinowski wymiar po rozpoczęciu pełnoskalowej rosyjskiej agresji na Ukrainę. Jednakże z drugiej strony wcale niedużo później pojawiły się informacje o polskich chuliganach zaangażowanych w akty przemocy skierowane w politycznych przeciwników Władimira Putina.
W tych pierwszych dniach czy tygodniach po wybuchu wojny myślę, że ta fala solidarności z Ukrainą, z Ukraińcami, z uchodźcami z Ukrainy, ona była widoczna na polskich stadionach, tak jak była widoczna generalnie w naszym społeczeństwie. I jak widać, tutaj to, co się dzieje na stadionie, często wynika z tego, co dzieje się poza stadionem, ale także stadiony mają wpływ na otoczenie społeczne swoje. Po tej pierwszej fali solidarności z Ukraińcami coraz częściej zaczęły pojawiać się na naszych polskich stadionach treści antyukraińskie, przynoszone i propagowane tam za pomocą różnych haseł, różnych banerów przez grupy nacjonalistyczne skrajnie prawicowe. I takich zdarzeń mieliśmy całkiem sporo, poczynając od Śląska Wrocław, który to stadion należał do pierwszych stadionów, gdzie takie antyukraińskie treści już po wybuchu wojny przeciwko Ukrainie zaczęły się pojawiać. Później się zaczęły pojawiać także na wielu innych stadionach w Polsce. I niewątpliwie dzisiaj takie treści propagandy antyukraińskiej, czyli de facto proputinowskiej, rozlały się dosyć, dosyć szeroko w tej kulturze czy subkulturze stadionowej w naszym kraju. I jak słusznie pan zauważył, mieliśmy także do czynienia z konkretnymi, udokumentowanymi przypadkami takiej proputinowskiej przemocy, której sprawcami byli ludzie związani ze środowiskami ekstremalnych pseudokibiców czy chuliganów. Na przykład przypadki napaści pseudokibiców Legii Warszawa na działaczy rosyjskiej opozycji demokratycznej. Te napaści miały miejsce w Wilnie, na Litwie, więc już poza granicami Polski, ale nawet mieliśmy do czynienia z takimi podobnymi przypadkami w Buenos Aires, w Argentynie, więc dość daleko od regionu Europy Środkowo-Wschodniej.
Z kolei rosyjscy ultrasi za rekrutowanie do grupy Wagnera za pomocą wlepek, robienie tego w sposób niespontaniczny, a zorganizowany, o czym świadczyły zawartości ich komunikatorów, zostali zatrzymani, aresztowani i, jeśli się nie mylę, skazani w Polsce.
No więc właśnie widzimy, że ten koktajl ideologii i przemocy, a także pewnego wpływu czy pewnej inspiracji wprost z Moskwy, no, może być bardzo groźny. I prowadzi to zarówno do konkretnych aktów przemocy o takim charakterze ideologicznym czy politycznie motywowanym, jak i ma wpływ na generalną atmosferę na stadionie i poza stadionem. Ta atmosfera wrogości czy niechęci wobec uchodźców, wobec Ukraińców ma także swoje konsekwencje w postaci aktów dyskryminacji czy przemocy, z jakimi mamy do czynienia w zasadzie codziennie, jeśli chodzi o zgłoszenia do Stowarzyszenia Nigdy Więcej. Do nas codziennie zgłaszają się osoby poszkodowane, dyskryminowane, osoby, które zetknęły się z agresją czy przemocą na tle ksenofobicznym i bardzo często są to osoby właśnie pochodzące z Ukrainy.
Warto wspomnieć chyba tutaj o Brunatnej Księdze, która publikowana jest co roku, jeśli dobrze kojarzę, czy częściej.
To zależy, o którym roku mówimy, ale tak, staramy się publikować możliwie regularnie informacje o tych zdarzeniach, które w Brunatnej Księdze udało nam się opisać, udokumentować. Zdajemy sobie sprawę z tego, że to nie jest wyczerpujący opis tego zjawiska. To są te przypadki, o których wiemy. Jest na pewno znacznie więcej przypadków, które nie zostały opisane, ale chodzi nam o to, żeby zwrócić uwagę na problem. My już w pierwszej połowie 2022 roku opublikowaliśmy raport pod tytułem Zachowajmy solidarność z uchodźcami. To był raport, który informował o przypadkach agresji i mowy nienawiści wymierzonej przeciwko uchodźcom z Ukrainy w Polsce w tych pierwszych tygodniach czy miesiącach po wybuchu wojny przeciwko Ukrainie. I ostrzegaliśmy wtedy przed rozlaniem się tej wrogości wobec uchodźców z Ukrainy. Niestety obawiam się, że te nasze ostrzeżenia No one się w pewnym sensie zmaterializowały i to nie jest coś, co dawałoby nam jakąkolwiek satysfakcję. Niestety z tą wrogością spotykamy się dziś znacznie częściej i na szerszą skalę. Więc ten problem jest realny, ten problem dotyczy stadionów, ale dotyczy oczywiście nie tylko stadionów w naszym kraju.
Wracając do piłki nożnej, najbardziej medialnym, najbardziej popularnym zjawiskiem w krajowym futbolu są mecze piłkarskiej reprezentacji Polski, zarówno przez frekwencję, jak i przez ich oglądalność w telewizji i innych mediach. Po okresie względnego spokoju w tej kwestii ich trybuny stały się ostatnio znowu źródłem churalnych, ksenofobicznych i politycznych obelg idących w eter i odbieranych być może jako vox populi, mimo że inicjujący je chuligani to zaledwie ułamek całkowitej frekwencji na stadionie. Z czego pana zdaniem wynika powrót takich zachowań? Czy sądzi pan, że te działania są spontaniczne, czy raczej wynikają z wrogiego zewnętrznego wpływu? I wreszcie jak wygląda stosunek Polskiego Związku Piłki Nożnej do tego, co wyprawia się na reprezentacyjnych trybunach?
Mhm. Tak, tutaj mamy kilka spraw. Po pierwsze, rzeczywiście to istotne, żeby zaznaczyć i podkreślić, że mówiąc o problemie ekstremizmu, rasizmu czy ksenofobii na trybunach, no mówimy o pewnej mniejszości kibiców. Jak sądzę, zdecydowana większość kibiców to są ludzie przyzwoici, którzy nie chcieliby mieć nic wspólnego z takimi ideologiami i z takimi zachowaniami, ale ta mniejszość, o której mówimy, często jest mniejszością bardzo głośną i wpływową.
I przemocową, można powiedzieć, z którą statystyczny kibic nie chce mieć na pieńku.
No niestety właśnie tak bywa, że ta mniejszość jest w stanie zdominować nierzadko atmosferę czy klimat całego meczu, czy szerzej, prawda, znaczną część sceny kibicowskiej w naszym kraju. Rzeczywiście przez lata często słyszeliśmy o różnicy zasadniczej pomiędzy tą kulturą dominującą na poziomie rozgrywek ligowych, klubowych i na poziomie reprezentacji narodowej. Z obserwacji Stowarzyszenia Nigdy Więcej wynika, że nigdy ta różnica nie była w 100% pełna, to znaczy także na poziomie meczów reprezentacji udokumentowaliśmy w przeciągu wielu lat cały szereg zdarzeń, incydentów na tle ksenofobicznym czy rasistowskim, które często nie spotykały się z adekwatną reakcją, ale faktycznie pewna różnica w atmosferze pomiędzy meczami klubowymi i meczami reprezentacyjnymi, no ona była ewidentna. Ostatnio to się trochę zmieniło.
Ta atmosfera na meczach reprezentacji się pogorszyła. I myślę, że wynika to po części z pewnych błędów popełnionych właśnie na poziomie PZPN. Myślę, że problemy na poziomie PZPN to są problemy sięgające znacznie, znacznie głębiej w przeszłość. I bywały takie okresy, kiedy PZPN był mocno zaangażowany w sprawę przeciwdziałania rasizmowi i ksenofobii na stadionach, przynajmniej deklaratywnie. No, tak było chociażby w okresie poprzedzającym Euro 2012. Euro 2012 było generalnie takim, myślę, bardzo pozytywnym doświadczeniem dla wielu uczestników mistrzostw w Polsce i w Ukrainie, ale także przez lata na poziomie PZPN-u dominowała i chyba do dzisiaj trwa taka metoda chowania głowy w piasek, jeśli chodzi o różne patologie kultury i subkultury stadionowej w naszym kraju.
Wszystko to brzmi dość pesymistycznie, delikatnie rzecz ujmując, więc nasuwa się pytanie, czy państwo polskie jest wystarczająco świadome powagi i złożoności sytuacji, bo osobiście nie mogę się oprzeć wrażeniu, że mimo mnóstwa dowodów widocznych i słyszalnych tydzień w tydzień na stadionach w całej Polsce oraz w okołopiłkarskim internecie nie ma szerokiej i zdecydowanej reakcji władz na nagminną ksenofobię, mowę nienawiści czy jawne łamanie prawa przez piłkarskich chuliganów i im podobnych.
No tak, ja myślę, że zdecydowanie brakuje adekwatnej reakcji ze strony różnych instytucji, ze strony władz piłkarskich, władz państwowych, ale także władz samorządowych, bo przecież bardzo wiele stadionów w Polsce to są stadiony zbudowane z pieniędzy podatników i to są obiekty należące do samorządów, które nie są skłonne do reakcji. To dotyczy także Warszawy. Nie są skłonne do reakcji na przejawy rasizmu, czy ksenofobii, czy agresji na tych stadionach. Więc tej reakcji często brakuje na wielu poziomach, ale tu chodzi też o reakcję klubów, czy o reakcję zwykłych kibiców, którzy, tak jak sobie powiedzieliśmy, są przyzwoitymi ludźmi, którzy nie chcą mieć nic wspólnego z rasizmem czy z neofaszyzmem, no ale zbyt często pozostają bierni. Zbyt często pozostają bierni w sytuacjach takich jak ta haniebna sytuacja, z jaką mieliśmy do czynienia na stadionie Legii Warszawa, gdzie pojawił się Janusz Waluś, witany jako bohater w towarzystwie Grzegorza Brauna. Grzegorz Braun to skrajnie prawicowy polityk, znany z antysemityzmu i znany ze stosowania i podżegania do przemocy. A Janusz Waluś, no to człowiek, który zasłynął niechlubnie morderstwem dokonanym w Republice Południowej Afryki. Jego ofiarą był Chris Hani, jeden z liderów walki z apartheidem. Janusz Waluś, jak wiadomo, niedawno, po wielu latach został Wypuszczony z więzienia w RPA wrócił do Polski i w pewnym sensie wielokrotnie publicznie szczycił się dokonanym przez siebie morderstwem i pochwalał stojącą za tym morderstwem ideologię apartheidu. Więc sam fakt, że tacy ludzie, tacy liderzy pojawiają się na stadionach i próbują tam szerzyć swoje treści ideologiczne, rekrutować swoich zwolenników, no to coś naprawdę haniebnego i coś, pod czym na pewno większość kibiców nie chciałaby się podpisać. Ale właśnie ta większość kibiców zbyt często bywa jakby zdominowana przez agresywną mniejszość.
Wszystko to spina nam się klamrą, nie powiem, że piękną, bardziej niepokojącą, ponieważ osobą w towarzystwie Grzegorza Brauna i Waluziana Legii był również Mateusz Piskorski, oskarżony o szpiegostwo na rzecz Rosji, brylujący w białoruskich reżimowych mediach i będący jednym z piewców ideologii Dugina, czyli postać jednoznacznie kojarząca się z prokremlowskimi narratywami.
No tak jest. Zresztą Mateusz Piskorski to postać, która była przez Stowarzyszenie Nigdy Więcej wielokrotnie opisywana. Jego działania były przez nas wielokrotnie opisywane w licznych tekstach. To zresztą postać wywodząca się ze środowiska tak zwanego narodowo-socjalistycznego black metalu, będącego taką swoistą miksturą nazizmu, satanizmu i neopoganizmu. Człowiek, który później stał się takim czołowym głosicielem ideologii Aleksandra Dugina. Właśnie ideologia Dugina bywa przywoływana jako jeden z instrumentów agresji putinowskiej przeciwko Ukrainie. Więc widać na tym przykładzie, że kiedy mówimy o skrajnej prawicy na stadionie i poza stadionem, to nie mówimy tylko o jakichś abstrakcyjnych ideach, ale te groźne, toksyczne idee mają swoje konsekwencje. Mają swoje konsekwencje w postaci przemocy, przemocy na stadionach, ale także przemocy na ulicach, a nawet jak w przypadku wojny przeciwko Ukrainie, bywa to przemoc na znacznie większą skalę także.
Podsumowując, co zatem może lub co powinno zrobić polskie państwo, aby skutecznie ukrócić te wysoce szkodliwe działania marginalnych grup związanych z piłką nożną?
To, co jako Stowarzyszenie Nigdy Więcej powtarzamy od lat, to oczywiście przede wszystkim stosowanie istniejących przepisów, bo Polska, jak wiele innych krajów w Europie, ma przepisy zabraniające mowy nienawiści i głoszenia nienawiści narodowej i rasowej, tyle tylko, że te przepisy są bardzo rzadko egzekwowane, stosowane.
Ale myślę, że tutaj instytucje wymiaru sprawiedliwości nie załatwią tego problemu za nas, bo potrzebny jest znacznie szerszy wysiłek edukacyjny. I to nie tylko w murach szkoły, czy w tym systemie edukacji formalnej, ale także poza nim. I tutaj stadion należy do także takich przestrzeni socjalizacji. To jest ważna przestrzeń, gdzie propagowane są wartości, które mogą być wartościami negatywnymi, ale mogą być także wartościami pozytywnymi. Poza tym myślę, że bardzo wiele zależy od każdego z nas, po prostu jako od obywateli, jako od sąsiadów. Bardzo wiele zależy od takich codziennych gestów solidarności ze wszystkimi, którzy są atakowani, poniżani, dyskryminowani. Tutaj naprawdę na co dzień od każdego z nas zależy bardzo wiele.
Bo w życiu trzeba zawsze stawać po stronie tego, który jest bity, a nie tego, który bije. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.